Trochę się wkręciłam, bardzo przepraszam, witam Was. To jest wóz strażacki z drabiną. Wykorzystałam do tego zestaw RC, on nie jest w komplecie, ale jak go się zamontuje dodatkowo, to jest totalny szał. Kawał wozu strażackiego. W środku kabiny siedzi bardzo przystojny i dzielny strażak w pełnym umundurowaniu, gotowy do akcji. Oczywiście kask rzecz obowiązkowa. A w środku też mamy czekan, butlę gazową, tu mamy krótkofalówkę i kierownicę, którą możemy nawigować. Mamy też, jak widzieliście, światła i dźwięk. To są niezależne opcje. Mamy dwie opcje dźwięku zmieniane wewnątrz kabiny. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. Tu antenka do RC, jakby dodatkowy zestaw. No i co tutaj? No, drabina najważniejsza. Drabina jest rozsuwana, to ją możemy mechanicznie szybko lub wolno złożyć. Mamy kosz dla naszego dzielnego strażaka. Tu mamy taką wyrzutnię do montowania rury. Czekajcie, niech no stanie. Tak. Ma rękawiczki, więc ciężko mu się przez te rękawiczki ręką włoży. O, dobra. Stań tutaj. Dam Ci pod spodem rurę. O, i tu możemy zamontować bezpośrednio wypływ wody i gasić pożar. Ok. Dobrze, tak strażak nasz wygląda. Słuchajcie, i tak, mogę tutaj z powrotem schować naszą drabinę, podnieść ją do góry, ale najważniejsze, słuchajcie, no jak wysuwa się drabina, to konieczne są te, które ma wóz strażacki, zabezpieczenia takie boczne, które utrzymują cały samochód w stabilnej pozycji. One są z jednej i z drugiej strony. Okay. Okay, to dolne. I wtedy jest bezpiecznie można tutaj pracować. Tu mamy możliwość operowania dźwigiem z tej pozycji. Jak mamy dwóch strażaków, to jeden może przesuwać całą kabinę i ten koszyczek z drabiną w dowolnym miejscu. No tu mamy oczywiście gumowy wąż z wodą. Tutaj troszeczkę sprzętu takiego strażackiego. Jest i łopata, jakiś wielki taki czekan i szczota i łopata. Tu mamy Słupki do odgrodzenia niebezpiecznego terenu. Mamy tutaj jeszcze taki z drugiej strony taki nawiew. No, kawał sprzętu, naprawdę piękny, wielki strażacki wóz. Tu taka imitacja aluminium w środku. Opony gumowe są miękkie, będą cichutko się poruszały po podłodze. No i godziny zabawy i ratowania nie tylko kotków na drzewie, ale też wielkich pożarów. Miłej zabawy.